Po zrobieniu mojego ostatniego filmu przyszedł mi do głowy dosyć dziwny pomysł, bo moje miksele były dosyć mokre, więc pomyślałem, który z nich mógłby w sumie przechować sobie najwięcej wody. Więc chciałem to sprawdzić, lecz na początku musiałem ustalić swoje zasady. Po pierwsze, miksel ten musi mieć jak nabrać tą wodę, czyli nie można jej po prostu mu wlać gdzieś pomiędzy elementy na siłę. E, czyli w zasadzie żaden z serii pierwszej i drugiej, trzeciej nie mógłby tutaj wziąć udziału. Tłumacząc na szybko te zasady, to działa tak. Waka Waka by był do tego idealny, bo można po prostu otworzyć gębę i tam nalać wodę. Za to Nixput, poza tym, że jest Nixputem, to jedyne gdzie można nabrać wodę to do tej szyby, tak bym powiedział, tego okulusa, lecz tak naprawdę to trzeba było mu go odczepić, więc go nie liczę, bo trzeba go rozmontować, żeby tam nabrać wodę. A więc oto są miksele, które mogą przechowywać jakąkolwiek wodę, czyli Skulzy na upartego, on to na pewno też, też. Do tych dwóch nie jestem pewny, bo będą mieli na pewno wycieki. I są ci dwaj. I wygląda to, że mało, ale są jeszcze kopułowcy, ale kopułowców teoretycznie wody można nalać przez te dziury. Ale problem jest taki, że jak go postawisz, to ci ta woda wyleci, więc po co przechowywać w nim wodę lub ogólnie po prostu ich odrzucam, bo woda będzie z nich ciec, więc to będzie trochę nie fair, a poza tym tak to chyba Snax by miał najlepszą sytuację stąd, ale bardzo mu woda nie ciekła, więc ich odrzucam. Więc czas na pomiary, żeby zobaczyć, kto stąd będzie najlepszy. Choć wolałbym jeszcze przed tym ustalić może jednego kandydata na serię, bo seria ósma ma dwóch kandydatów, na przykład szósta też ma trzech, ale wolałbym, żeby zostało po jednym z tych serii, bo czemu by nie. Dobrze, rezultaty przeprowadziłem i ciekawi mnie, na kogo stawialiście. Ja osobiście stawiałem na pana fioletowego, bo czułem, że przytrzyma to jakoś długo, a wiedziałem, że oni nie dadzą rady. I nie wiem, na to stawialiście, ale stało się coś, czego się aż tak nie spodziewałem. Mianowicie doszło do większości dyskwalifikacji. Pierwszy, Gobol przepuszcza wodę, lało się z niego jak z sitka, ale masz szpary tutaj, to nie dziwne. Kompax musiał przepuszczać, myślałem, że coś w nim zostanie, ale przepuścił wszystko. Forks również wszystko przepuścił, bo tu ma dziurę. Myślałem, że tak się wytrzyma, ale przez, pomiędzy tymi dwoma żółtymi elementami tak ciekło, że Forks odpada. E, propos pana grubego, on też odpada, po prostu z niego tak ciekło.
No, no z spodu, tak, tak jak z Forexem z niego ciekło. E, finałowa czwórka. Sarjo też odpada, z, e, ciekło mu z tyłu. Trzymałem go tak, nalewałem, nalałem mu. Wyciekło z tyłu, dwa razy próbowałem, wyciekło. Fi- finałowa trójka. Chyba nikt się nie spodziewał, że tutaj dotrze Skulzy, ale nie wiem do końca, jak to potraktować, bo Berp też popuścił wodę, ale trzymał ją zdecydowanie dłużej niż tamci. Skulzy też trzymał wodę. Mam nawet ilość wody, którą wytrzymał około. No, trochę też mu wyciekło, bo za dużo nalałem, ale to około tyle wody. No widać, naprawdę nie za dużo. Berp miał zdecydowanie więcej od niego, ale wyciekło, więc szczerze oni są ex aequo tak drugie, trzecie. Co zostawia Mixadela. Nie spodziewałbym się, że on cokolwiek wygra, ale tak, Mixadel to wygrał. Dlaczego? Prosty powód. On ma tutaj ten korek. Na początku myślałem, że ten korek sprawi, że on przegra z Forexem, ale w jego przypadku ten korek go ocalił i Mixadel przechował w sobie półtorej kopuły wody około. Jest jedna cała, tutaj trzeba dodać takie dwie większe krople, bo mi wyciekły. I druga też prawie cała, w sumie to tak naprawdę wyszły dwie kopuły. Więc gratulacje dla Mixadela, on to wygrał. Także oni są na drugim, trzecim miejscu. To zależy, czy dawać Berpowi dyskwalifikację, czy nie, ale oni się zsikali. O, o, i nie dałem brać udziału. I tak zabrałem im kopuły na pomiar. Więc powtarzam, Mixadel coś wygrał. A nie, nie wierzyłem w niego naprawdę. Więc dzięki za oglądanie tego eksperymentu. Czy ten fakt był ciekawy? Nie. Czy on zmienił wasze życie? Nie. Czy on zmarnował wasz czas? Tak. Ale teraz już wiecie, że Mixadel, Mixadel jest najlepszy do przechowywania wody. Co prawda może się przewrócić, ale trudno. Więc dzięki za oglądanie. Do następnego. No i nara.